No właśnie, jak to jest, że ty jesteś w miejscu, w którym jesteś? Jak to się stało? Tak bardziej cię chcę podpytać właśnie o te bary i o to, jak tam sama zaczęłaś <laughs> żyć i, i postawiłaś na siebie i na swoją karierę.
Dużo się stało i dużo różnych rzeczy robiłam, żeby być tutaj, gdzie jestem. Zawsze mówię, że patrzę na moją karierę jak takie małe kroki i nawet jak robiłam jakieś większe rzeczy, tak jak Idol, to cały czas na to patrzyłam jak taki mały krok. Wiedziałam, że jedna rzecz mi nie zmieni całego życia i zmieni całą karierę. Myślę, że czasami jak ludzie na to tak patrzą, to możesz być zniechęcony. Tak jak dużo ludzi w moim sezonie w Idolu myśleli, że od razu to im zmieni życie, to jakoś ja inaczej do tego podchodziłam. Wiedziałam, że to jest tylko początek i jest ma naprawdę dużo pracy po tym. Myślę, że przede wszystkim to widziałam, jak ciężko moi rodzice pracują i zawsze byłam tak nastawiona do, do pracy i bardzo szybko to w ogóle zaczęłam. Miałam chyba szesnaście lat, jak zaczęłam dawać lekcje śpiewu. No i później jak miałam osiemnaście lat, to wiedziałam, że chcę się przeprowadzić do Los Angeles. I sama sobie znalazłam jakąś pracę, gdzie śpiewałam w różnych restauracjach, w barach i dosłownie jak skończyłam osiemnaście lat, to poleciałam do Los Angeles, tam spędziłam sześć lat. Było, był Idol, było America's Got Talent, no dużo rzeczy, ale nie wiem, czy była taka jedna rzecz, co mi zmieniło życie, bo tak jak mówiłam, zawsze podchodzę do tego, że takimi małymi krokami trzeba podchodzić do kariery.